Cześć, to znowu ja i na pomysł na ten film wpadłam właśnie teraz, kiedy przymusiła mnie do tego sytuacja. Mianowicie mój chomik y, ma problemy z sierścią, która zaczęła bardzo mocno wypadać. Chomik się drapie i zostawia sierść wszędzie, gdzie jest, na przykład na kołowrotku oraz ma łysawe miejsce na grzbiecie. I właśnie jutro wybieram się z nim do weterynarza i właśnie chcę Wam powiedzieć o tym, jak powinna wyglądać taka wizyta, dlaczego chodzi się do weterynarza i jak przygotować się na tą wizytę. Być może jestem mocno przewrażliwiona na temat zdrowia mojego chomika, ale to nie jest bez powodu, dlatego że chomiki bardzo łatwo chorują i bardzo łatwo maskują stres i choroby i ból. Więc trudno po nich widać, bo zazwyczaj są i tak żywiołowe i tak hasają, latają aż do końca ich żywota. A to może się okazać na przykład za tydzień, że nasz chomik był chory i dlatego zdechł. Dlatego zanim wpiszecie w internet do jakiejś grupy, dodacie pytanie albo będziecie szukać w internecie odpowiedzi na to, dlaczego mój chomik zachowuje się tak i tak, wygląda tak i tak, czy jemu coś jest, to lepiej najpierw udajcie się do weterynarza, ponieważ nikt w internecie nie jest w stanie przewidzieć Wam choroby, nie jest w stanie Wam wyleczyć chomika, postawić diagnozy. Trudno jest nawet coś zobaczyć po zdjęciach, a co dopiero po samym opisie zwierzęcia. Więc nie traćmy czasu na pisanie bzdet w internecie i czekanie, jak ktoś nam pomoże w internecie, stawiając diagnozę, tylko lećmy do weterynarza i szybko diagnozujmy to, co się mogło stać, ponieważ może być później za późno i dojść do większych powikłań. W przypadku chomików bardzo mocno liczy się czas, zanim dojdzie do większych powikłań i zanim chomik umrze. Koszt takiego weterynarza pierwszej wizyty waha się zazwyczaj około dziesięć złotych, więc to nie jest wcale dużo. Zazwyczaj jest to zależne od tego, gdzie idziemy, bo mogą na przykład koszta sięgać do trzydziestu złotych, ale oczywiście nie będzie to tyle samo co za psa czy kota, bo to jest jednak małe zwierzę. A z nim nie idzie się do psiego i kociego weterynarza, ale to za chwilę. Każdy wie, że biorąc pod swój dach zwierzę, bierzemy też na siebie odpowiedzialność i ponosimy wszelkie możliwe koszta związane z tym zwierzakiem. Musimy przewidzieć wszelkie możliwe koszta, które na nie trzeba wyłożyć, na przykład klatkę, akwarium, odpowiednie rzeczy, karmę, a także i opiekę medyczną. Dlatego jeśli nie stać kogoś na to, żeby zapewnić chomikowi odpowiednie rzeczy w klatce oraz klatkę czy akwarium oraz na to, żeby zabrać go do weterynarza, to taka osoba nie powinna brać chomika, ponieważ chomik to są koszta i na to trzeba się przygotować.
A jak wiadomo, każde zwierzę zasługuje na szacunek, opiekę medyczną i dobre warunki do życia. Do jakiego więc weterynarza powinniśmy się udać? Oczywiście powinien to być weterynarz, który nie jest psiokocim weterynarzem, ponieważ taki może bardziej zaszkodzić niż pomóc. On musi przeliczyć wszystkie psie lekarstwa na kilogramy, więc jak liczy na przykład w kilogramach na chomika, musi przeliczyć na gramy aż, to może albo się pomylić, albo po prostu zły, zły, zły lek dobrać, lub też jest to po prostu lek dla psa i kota. On zazwyczaj ma mało albo nie ma leków gryzoniowych. Psiokoci weterynarze często też nie znają się na gryzoniach albo opowiadają herezję. Absolutnie nie można pytać weterynarzy na temat opieki, trzymania, rozmnażania chomików, a także żywienia, ponieważ oni zupełnie się na tym nie znają i to nie jest ich działka. Ich działką jest natomiast leczenie, leki, operacje i wszelkie różne choroby. Więc i często jak ktoś zapyta na przykład, czy może wyjść z chomikiem na dwór, czego nie można robić, albo czy można trzymać chomiki razem, czego też nie można robić, to na przykład taki weterynarz powie, że tak, bo, bo on po prostu tak powie, bo on się nie zna. I często to najbardziej właśnie mówią psiokoci weterynarze, którzy tak naprawdę chcą jak najszybciej skończyć już tą rozmowę i albo chcą, żeby chomik jeszcze więcej zła sobie narobił, żebyśmy znowu z nim przyszli. Bowiem nawet najlepsi gryzoniowi weterynarze często gadają herezję na temat opieki, żywienia, trzymania i rozmnażania chomików. Takie rzeczy po prostu zostawimy hodowcom oraz miłośnikom i właścicielom domów tymczasowych. Więc należy udać się do weterynarza specjalizującego się w gryzoniach lub zwierzętach egzotycznych, bo tacy ludzie znają się na rzeczy, ale też nie warto ich pytać o opiekę, żywienie, trzymanie i rozmnażanie, tylko po prostu ich zawieźć tam, bo oni zazwyczaj najlepiej leczą gryzonie, zależnie też jaki to jest weterynarz, trzeba sobie poszukać opinii w internecie. No i właśnie do takiego weterynarza trzeba się udać, bo tak jak ludzie chodzą do na przykład ortopedy albo do okulisty, kiedy mają problem z oczami, tak samo są specjalizacje, jeżeli chodzi o weterynarzy. Dlatego nie chodzimy do byle jakiego weterynarza za rogiem, tylko trzeba szukać, bo także tych weterynarzy specjalizujących się w gryzoniach jest bardzo mało, więc możliwość, że akurat trafimy na tego odpowiedniego gryzoniowego jest bardzo mała. Więc nie chodźcie do byle jakiego weterynarza. Z czym chodzić do weterynarza? Więc z każdym podejrzeniem złego zachowania, innego zachowania, wszystkimi zmianami w zachowaniu i w wyglądzie chomika, z jego coraz mniejszym i słabszym zaangażowaniem w aktywność, ospałością, a także można chodzić z zbyt długimi pazurkami i zębami. Dobrze jest też od czasu do czasu udać się na wizytę kontrolną, żeby mieć zdrowie naszego pupila pod kontrolą. Warto też kontrolować wagę naszego chomika, ważyć go często na przykład na wadze kuchennej, bo szybki spadek wagi lub przybieranie na niej jest często oznaką choroby, nawet jeśli po innych zachowaniach i wyglądzie chomika tego nie widać. Pamiętajcie, że żadna wizyta kontrolna ani inna wizyta u weterynarza nie zaszkodzi, a wręcz może zawsze nas upewnić, że, nas, że nasz zwierzak jest zdrowy i że mu nic nie dolega. A teraz trochę o tym, jak przygotować się na taką podróż do weterynarza. Potrzebny nam będzie transporter, najlepiej taki średni, nie za duży i oczywiście nie za mały, bo musi być ym, dla chomika taki swobodny do ruszania się w środku. Musi być jak najlepiej zakryty, żeby nie dostawało się tam światło podczas podróży, które może podrażnić oczy chomika, który jest zwierzęciem nocnym, i żeby nie przygrzało chomika. Musi być też solidny, z dobrych materiałów, żeby chomik jego nie przegryzł. Nie może być to pudełko kartonowe. No i też musi mieć dziurki na powietrze, dosyć, dosyć dużo takich dziurek, żeby dobrze się tam oddychało. Dobrze, jak właśnie będzie miał rączki i solidne zamknięcie, którego chomik sam nie otworzy. Nawet ja nie mogę go otworzyć jedną ręką. Do środka trzeba dać trociny, ale najlepiej te z akwarium czy klatki chomika, ponieważ te już mają jego zapach i będą go mniej stresować podczas podróży. Możemy nawet wziąć jego odchody, żeby było mu bardziej czuć te jego zapachy i w razie co, gdyby jeszcze może u weterynarza były potrzebne. Sypiemy jak najwięcej ściółki, żeby chomik mógł się zakopać. Ja jej akurat tak dużo nie dałam. Transporter też myjemy oczywiście. Ja go wymyłam, ale zapomniałam o tym wcześniej powiedzieć, żeby w razie co nie było tam kurzu, ani czegoś, co mogłoby podrażnić chomika, albo jakichś zapachów innego chomika, jeżeli mamy też inne chomiki. Do transportera dam, dajemy jedzenie, tak w razie co, żeby chomik miał co zjeść. Rozsypujemy sobie, żeby miał jak znaleźć później sobie sam. Teraz uwaga, nie dajemy chomikowi żadnych zabawek, żadnego domku, żadnych y, misek, ponieważ podczas drogi może coś mu się stać, może zacząć się dusić, może się czymś przygnieść, może coś się na niego przewrócić, wylać, y, wysypać, cokolwiek. Po prostu same, samą ściółkę i możemy rozsypać trochę jedzenia. I broń Boże nie dajemy wody, tym bardziej już w poidłach, miskach. Miski mogą się, wiadomo, od razu przewrócić, poidła Dlatego że mogą kapać, mo-, też mogą się poprzewracać, może sobie chomik zrobić na nich krzywdę, jak podczas drogi będzie się y, transporter ruszać. Jeżeli podróż jest długa, to bierzemy jakieś soczyste warzywa i owoce, na przykład jabłko, i to wystarczy chomikowi, y, żeby przetrwać podróż y, i mieć wystarczająco dużo wody. Dodatkowo domek i zabawki zabierają dużo miejsca, a tym bardziej jak już ma się taki domek jak ja, który jest mm, większy od tego transportera, że mógłby go spokojnie zakryć, ten, ten transporter. No i po prostu chomik musi mieć trociny, żeby się w nich zakopać. Dużo tych trocin, jak najwięcej, swoich z zapachem i trochę rozsypanego jedzenia. Staramy się unikać przeciągów i zimna, żebyśmy też dodatkowo nie przeziębili chomika albo jego nie załatwili tym przeciągiem. Jeżeli jest zima i musimy wybrać się do weterynarza, to najlepiej opatulić ten transporter w jakiś kocyk, tylko nie tak całkowicie, żeby tutaj na przykład było dostęp do powietrza. No i y, najlepiej to właśnie nie jeść na piechotę, tylko na przykład pojechać autobusem albo pojechać sobie autem. I w tak przygotowany transporter możemy wziąć chomika i pojechać. Natomiast teraz postaram się Wam pokazać, jak mój chomik wygląda. On teraz śpi i nie powinno się budzić chomików w dzień, ale ja się postaram Wam pokazać, ponieważ sama chcę skontrolować, jak teraz wygląda jego stan zdrowia. I może na filmie akurat będzie widać to, co mnie najbardziej niepokoi. Może nie, nie wiem, ale ja to widzę realnie. I z tego, co wiem, to może być, nie wiem, może być nawet świerzb, może to być grzybica, może to być jakiś pasożyt, może to być alergia, uczulenie. Wszystko to tak naprawdę może być. Nawet może to być jakaś całkowicie inna choroba niezwiązana z takimi rzeczami, więc y, potrzeba to skontrolować. Tutaj widać właśnie futerko, jakie zostawia mój chomik na kołowrotku. Oczywiście postaram się też coś nagrać może z tego, jak tam jedziemy, albo coś z drogi. Tutaj właśnie gdzieś widać to wyłysienie. O, o dobrze je tutaj widać. Jest takie łyse i futro jest w takim słabym stanie. Tak więc myślę, że to na tyle z dzisiejszego odcinka i zobaczymy, co to za choroba może być. Tak więc zostawcie lajka, suba, komentarz yy, i udostępnijcie, żeby jak najwięcej ludzi zobaczyło moje filmy. A my się już żegnamy.